Matura z matematyki, poziom rozszerzony, maj dwa tysiące trzynasty, zadanie drugie. W zadaniu tym mamy wykazać następującą równość. cztery r kwadrat równa się A B razy C D, gdzie r jest tutaj promieniem okręgu, na którym opisany jest trapez równoramienny A B C D, a A B i C D są jego podstawami. Skorzystamy tutaj z właściwości czworokątu opisanego na okręgu, która mówi, że czworokąt wypukły można opisać na okręgu lub w czworokąt wpisać okrąg, wtedy i tylko wtedy, gdy sumy długości przeciwległych boków są równe. W naszym przypadku, e, z tej właściwości wynika, że C jest równe A plus B przez dwa, ponieważ, e, mamy trapez równoramienny. Z faktu, że nasz trapez jest równoramienny, wynika, że podstawa dolna zawiera podstawę górną oraz dwa równe odcinki A minus B przez dwa. Wynika z tego również, jak widać zresztą na rysunku, że nasz trapez można podzielić na dwa takie same trójkąty oraz prostokąt, gdzie bokami prostokąta będzie krótsza podstawa oraz wysokość, zaś trójkąty będą prostokątne oraz ich podstawa to będzie A minus B przez dwa, wysokość zaś będzie równa również wysokości trapezu. Aby przeprowadzić dowód, w jednym z naszych trójkątów prostokątnych wyodrębnionych w trapezie stosujemy twierdzenie Pitagorasa. Jednocześnie za C podstawiam A plus B przez dwa. Przypominam, że taką postać C wyliczyliśmy na podstawie właściwości czworokątu opisanego na okręgu, a konkretnie mówiącej o tym, że sumy długości przeciwległych boków są równe. Następnie po prostych przekształceniach wychodzi nam to, co mieliśmy wykazać, a mianowicie równość cztery razy r kwadrat równa się A B, gdzie A tutaj odpowiada długości podstawy A B, natomiast B odpowiada długości podstawy D C.